Słońce pięknie wyszło. Morgen. Salam, salam. Właśnie mówiłem Państwu, że pan Ali się zaopatrzył w coś czerwonego na plac. Podejdę, podbiję, rzucę okiem. W dobrym świetle stoi pani Malina. Patrzcie, choroba. Tu są te zbiornikowe płyny, płyny ze zbiornikiem. Takie huczne rzeczy. W G T S-ie jeszcze powiada pan Ali, że sztukę nabył był drogą kupna. Wiecie, dlaczego stoi tyłem taka fura do przodu i odwrotnie? Bo tak pan Alik oznacza, nie róbcie mi tu bajzlu na placach, oznacza auto, które jest sprzedane, czeka na wywózkę. Już taka bryka nie stałaby w kącie, siedzi w kącie, gryzie prącie, pod czereśnią, dupą do klienta. Piękna. Gratulacje dla kogoś, kto nabył. Mówiłem, że piękna. No. Czy ja wiem, non stop pada w tym kraju. Czy jest się tym gdzie rozpędzić? Już w ogóle wynalazek, taka flagówka zrobiona. D S dziewięć. Klamka plaskata jak w tym. Wiadomo. W amerykańskim prądowniku. Nie mam zdania o furze, bo jest, jest dziwna. Jest taka dziwna jakaś taka. Ni garbata, ni, ni ćwierć garbata. Jakaś taka. Przejdziemy sobie spokojnie, niespiesznie, powoli, lecz zdecydowanym krokiem. Zobaczmy, co tutaj u pana sprzedawcy na dzielnicy ładnego jest do ogarnięcia.
G T Line czy... Bo nie wygląda jakaś inna. A, to jest ten. Edycyjny. Ma to wajchę? Jest wajcha. Edycja specjalistyczna. Ciekawe, czy one były kiedyś w napędach kiedykolwiek te pięć zero zero trzy zero. Coś tak mi tu szczela niepokojąco. Albo po prostu plastyk. Plastyk się odstrzelił w drugą stronę. Zagłębie suwów. A T K Arona, Kodiaq, Karoq, Kamiq. Suwów po siedemnastym roku. Tutaj macie do wyboru, kochani, nie mniej jak pięćset sztuk różnych. Nie na tym placu, ogólnie na wszystkich placach. Gdzie spojrzysz, wszędzie suwaśki, strowaśki, Mariaśki. pięćset, może siedemset sztuk. Kiedyś to próbowałem liczyć, ale skończyłem przy trzystu, a jeszcze mieliśmy trzy godziny do przejścia. <laughs> Przepraszam, chrumknęło mi się ze szczęścia. Tam komuś opery czy, czy ravioli. D S Performers Line. A Performers to co? Świeża tarcza. Fotel ręka. Nie widzę cię Maxa. Maxa wypas taki performance. Widzę, że nie ma tego, co widzu ma w marzeniach. A... Guten Morgen! Guten Tag, no. Good, good, alles good.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.